Filip, jak pierwsze wrażenia po jeździe Fabią?
Cześć. Miło was w ogóle widzieć, po krótkiej przerwie witam wszystkich. Nie no, dobrze to jest wrócić do samochodu przede wszystkim. My pół roku nie jeździliśmy i no dzisiaj dla mnie to znowu odżyłem, tak? Samochód jest, powiem szczerze, początki były takie, że byłem załamany, tu przestrzeliłem szykanę, skręcić mi nie chciał. Mówię, kurczę, jeździć nie potrafię, ale okazało się, że tutaj przy pomocy Krzyśka żeśmy wszystko poprzestawiali. No teraz samochód ma zupełnie inny setup niż przyjechał, jest kompletnie przebudowany. Bliżej mu do Fiesty, chyba nie wiem, czy mu bliżej do Fiesty. Jest taki Fiesta nurkuje, tak przy hamowaniu przyspiesza trochę jak Titanic. A to jest bardziej taka łódź sportowa, no, która się trzyma i naprawdę jestem pod wrażeniem na razie. Jeszcze nie potrafię go do końca wykorzystać, ale udało mi się zrobić już dwie beczki, więc mam nadzieję, że jak uda nam się dotrzeć na Karową, to tam też się dla was wszystkich uda zrobić tą beczkę równo, prosto i od cyrkla, tak? Także... A, no i zmienia nam się pilot, tak, żeby była jasność. Niestety przykro nam trochę, dlatego że Artur Natkaniec miał z nami jechać, jest tutaj, ale zachorował, dostał wirusa jakiegoś i no i się bardzo źle czuje.
To naprawił?
Trzymamy kciuki za niego, znaczy nic mu nie będzie, więc nie trzymamy tak do końca. <laughs> Oczywiście żartuję, natomiast jedzie już z nami nowy pilot Sebastian Trzaska, także wszystko jest jak na razie spoko, no tylko początki były ciężkie.
Czemu w ogóle wybrałeś Fabię na Barbórkę?
Bo chcemy ją sprawdzić przed sezonem tak naprawdę. Barbórka to jest niby krótki rajd, ale przynajmniej można chociaż trochę zasmakować tego samochodu. Nie wiemy, czym będziemy jeździć po prostu w przyszłym sezonie. Albo to będzie Fiesta, bo nie wiemy, co wniesie upgrade. Dzisiaj teoretycznie Skoda jest lepsza. Jest inna, tak? Jest taka, że bardziej prowadzi się przodem, jest trudniejsza w prowadzeniu, ale kiedyś taki mądry polski starszy rajdowiec powiedział, że jak samochód jest miły, to nie robi czasu.
To rozumiem, że zapowiadasz powrót do RSMP w przyszłym roku.
Tak, jeżeli nic się nie wydarzy i dalej moja rehabilitacja będzie przebiegała tak, że już biegam 8 na godzinę truchtem, to i jeżdżę już rajdówką normalnie, lewa noga działa na hamulcu jak trzeba, robiliśmy testy szutrowe, to trzymam tam kciuki, nie chcę zapeszać, ale tak, będziemy, myślę, że jeszcze pojedziemy jeden albo dwa rajdy przed sezonem, takie rozgrzewkowe, żeby obyć się trochę z presją startu <laughs> przed zawodami, pewnie na Elmocie, nie wiem jaki jest kalendarz, ale Elmot, znaczy Świdnicki on się teraz nazywa, tak? Ja go pierwszy raz jechałem w zeszłym roku dopiero. No i tyle, no i w tym roku na pewno nie będziemy też odpuszczać. Mam nadzieję, że wykorzystamy doświadczenie z zeszłego roku, bo go bardzo dużo zebraliśmy dzisiaj. Wydaje mi się, że jestem naprawdę już innym kierowcą i inaczej do tego wszystkiego podchodzę. No i, ale na pewno nie będzie miękkiej gry i tam pazur pokażemy od pierwszego odcinka.